Dzisiejsze szkolenie zorganizowane jest z inicjatywy Wójta Gminy Puck oraz Gminnej Komisji Rozwiązywania Problemów Alkoholowych, a dotyczy pracy w grupach roboczych do spraw przemocy w rodzinie. Na tych, w tych szkoleniach biorą udział przedstawiciele wszystkich instytucji działających na terenie gminy w sprawach przemocy w rodzinie. Mamy tutaj przedstawicieli policji, prokuratury, sądu, szkół, Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej, Gminnej Komisji Rozwiązywania Problemów Alkoholowych.
Funkcjonariusze dzielnicowi, oni naprawdę znają swoje dzielnice, znają problemy na dzielnicy, znają y, mieszkańców. Widać, że są bardzo zaangażowani, bardzo im życzliwi, tak? Znajomość prawa też absolutnie znakomita. Myślę, że mieszkańcy nie mają się czego obawiać. To są naprawdę fachowcy.
Zgodnie z ustawą niebieską kartę wszczynają też przedstawiciele szkół. Bez różnicy, czy to jest psycholog, pedagog, czy nauczyciel. Dlatego tutaj mamy tak liczną grupę przedstawicieli naszych szkół gminnych.
Wzrasta ciągle świadomość społeczna, ludzie są bardziej czujni, częściej zgłaszają się do instytucji z problemami, których wcześniej by nie zgłosili. Na tym właśnie polega działanie grupy roboczej i zespołu interdyscyplinarnego, że to jest grono specjalistów współpracujących z rodziną w tym celu, żeby przemoc w rodzinie przestała występować, tak? Są to zarówno pracownicy socjalni, jak policjanci, jeżeli są w rodzinie dzieci, pedagodzy, kuratorzy, wszyscy ci, którzy pracują z rodziną, którzy mogą jej w jakiś sposób dopomóc.
Ostatnie takie szkolenie mieliśmy trzy lata temu. Staramy się, żeby co jakiś czas przypomnieć, bo są oczywiście nowe osoby, które zaczynają pracować w tej dziedzinie. Także myślę, że akurat tak w takim, takich terminach to jest. Mam nadzieję, że szkolenie wspomoże nasze działania, wskaże jakieś inne, może nowocześniejsze, może lepsze drogi, kierunki, aby wspomóc nas w tych trudnych tematach.